Witajcie na kanale Tester Produktu. Dzisiaj pokażę Wam stół rozkładany, który sobie drugi kupiłem. Teraz, jak widzicie, z firmy Keter. Powiem Wam, że to jest rewelacyjny stół, a dlatego go zakupiłem, ponieważ nie chciałem przekładać z miejsca pracy swojego, którego mam z MacAllistera, tym więc zakupiłem drugiego. Będziecie go oczywiście widzieć na kolejnych odcinkach testów, które Wam pokażę też na YouTubie. Pokażę Wam teraz szybkie rozkładanie go, tylko jeszcze go sobie odpakuję. Tak wygląda, żeby nie było, by ktoś był zainteresowany ciekawością, jak to wygląda. Ja sobie to wszystko teraz rozpakuję. I to najciekawsza informacja, którą Wam teraz powiem, to że z Ketera był droższy, a z MacAllistera był tańszy. Ja przez to kupiłem z MacAllistera, a teraz Keter jest tańszy, a MaCallister droższy. Oczywiście ja nie zakupiłem go akurat w tym wypadku w markecie, bo w tym wypadku w markecie był minimum pięćdziesiąt złotych droższy. Ja go zakupiłem przez internet. Jakbyście czasem chcieli wiedzieć, gdzie dokładnie, no to musicie wejść na kanał y, główny Tester Produktu na YouTubie i tam poszukać wcześniejsze już nagranie. Wiadomo, już troszkę słabszej jakości, bo to były początki mojego nagrywania. I tam będzie pod filmem link do tego produktu, jakbyście czasem chcieli. Tam wszystko jest, tak jak robię zawsze pod każdym filmem. W tym wypadku będzie to pewnie Keter, bo MaCallister jest po prostu teraz na ten moment droższy. Trochę się pozmieniało. O, dobra, a teraz Wam pokażę, jak się go szybko rozkłada. Pisało trzydzieści sekund, ale to w sumie dla mnie to jest sekunda. Ok, jedziemy. Tak wygląda. Taka walizeczka, naprawdę rewelacja, ja jej po prostu uwielbiam. Po pewnym czasie musicie zwrócić uwagę, ten łuk tutaj, tu jakby wchodzi w głębiej. Jak sobie zawsze tu jakiś wtedy karton zakładam, jak coś tnę równiutko, żeby nie pękło, bo na jak jest nowy, jest cały równy. Więc to zwróćcie uwagę. I jeszcze jedna rzecz, też zwróćcie uwagę, w MacAllisterze mi ta rączka tutaj, tu pod spodem mam pęknięcia i kiedyś, pamiętam, szedłem i mi odleciała. Więc to też zwróćcie na to uwagę, bo tego nie widać. I teraz rozkładamy. Dla mnie to jest sekunda. A następne to są właśnie te rzeczy. To, to i główny ten. Mówi się na to trzydzieści sekund, no trwa to o wiele, wiele krócej. I dodatkowo mamy tu w środku, w fajnym miejscu zaciski stolarskie. Jeden Wam wyciągnę. Nie jest czerwony, jak widziałem teraz na nowych. Jest czarny, wolę czarny. No a będzie czerwony, kiedyś to będzie czerwony. Więc rewelacja, oczywiście, tak jak Wam pokazałem w filmie, tutaj się zakłada. To sobie zobaczycie już na filmie na YouTubie. Trzymajcie się, miłego dnia. Zostaw serduszko, cześć.